Już tylko tydzień dzieli nas od gali WWE Extreme Rules, czyli zapowiadającej się jednej z najlepszych gal Premium Live Event ostatnich lat. Do tego czasu mamy jeszcze jednak po jednej tygodniówce i zadanie nie jest łatwe, aby przed show zbudować hype jeszcze bardziej. Ten jednak jest już na wysokim poziomie nie tylko ze względu na same walki, które wszystkie mają odpowiednie stypulacje, co już jest szokiem, to jeszcze mówi się, że właśnie tam dojdzie do ujawnienia postaci, która stoi za White Rabbit. Jednak ostatni SmackDown można powiedzieć, że dostarczyło nam sporo świetnej rozrywki, dobrego wrestlingu i dramaturgii. Jednak chyba w całości to SmackDown aż tak wysokich lotów nie było. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto plusy i minusy WWE SmackDown z 30 września. A po więcej plusów i minusów gal WWE serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Dla was to tylko jeden przycisk, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję bardzo. Plus walka otwierająca. Nie ma to jak zacząć tygodniówkę od dobrego nawalania się, a nie 15-minutowego promo. Solo Sikoa i Sami Zayn kontra Madcap Moss i Ricochet to zestawienie naprawdę dobrze i panowie nie zawiedli, ponieważ dostaliśmy kombinowanie i brutalność ze strony członków Bloodline i czysty techniczny wrestling ze strony ich przeciwników. Jak widać, da się podbudować gwiazdy, które nawet z założenia nie powinny wygrywać takiej walki, ponieważ pomimo porażki Ricochet i Madcap zyskali na tym starciu. A skoro o nich mowa, to warto zauważyć, że zostali oni wybuczani za każdym razem, kiedy atakowali Samiego. Tak, gala działa się w Kanadzie, czyli rodzinnym kraju Samiego, jednak wydaje mi się, że w Stanach będzie podobnie i to świadczy o gigantycznej pozycji Zayna na SmackDown jako prawdopodobnie najbardziej over obecnie zawodnika. Jego postać, jego prezentacja to coś naprawdę pięknego, a chemia, którą prezentuje Solo Sikoa, naprawdę cieszy, ponieważ pokazuje coś nowego w Bloodline. Zwycięzca był tutaj raczej znany od początku, ponieważ WWE buduje młodego brata Usos i zaliczyć porażkę tutaj po prostu nie mógł. Nie zmienia to jednak faktu, że dostaliśmy lekko ponad 10 minut ok wrestlingu z najbardziej over zawodnikiem w rosterze. Plus dalsze zamieszania w Bloodline. Na zapleczu, co ciekawe, dostajemy kolejną konfrontację pomiędzy Jeyem a Samim, ponieważ według Uso Zayn prędzej czy później odwróci się od rodziny i on nie może do tego dopuścić. A sam Zayn uważa, że jeśli to Jey ma problem, to powinien pogadać o tym z Romanem. Oj, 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 oj. Kontynuujemy kolejne podwaliny pod rozwalenie się Bloodline od środka i szczerze uważam, że tak to wszystko się zacznie. Szczególnie plus Sami Zayn i Kevin Owens. Morda sama się uśmiecha na ten widok, jak można się z tego nie cieszyć. Owens ratujący w przyszłości Samiego, powrót ich tag teamu i jeszcze możliwość odebrania tytułów Usos, toż to piękna historia nam się buduje, dawaj tryplak, do it. Plus promo Karriona Krossa. Nie wiem, czy tylko u mnie tak było, ale jak oglądałem to promo, to czułem taki zachwyt tym. Vince McMahon w ciągu tygodnia kompletnie zakopał Karriona w głównym rosterze, a Triple H teraz to po prostu wszystko odkręcił i robi z niego największego badassa SmackDown. Promo idealnie pokazuje jego chemię ze Scarlett, choć to zrozumiałe, są małżeństwem. Proste, jednak treściwe wideo idealnie podbudowuje go do walki z Drew na Extreme Rules.
Plus jakość produkcyjna. Rzadko o tym w sumie mówię, tylko w kontekście Gal Premium Live Event, ale chciałbym o tym wspomnieć teraz. To SmackDown pod względem wizualnym wyglądało naprawdę świetnie. Widać, że WWE szykuje się pod lekkie odświeżenie za tydzień podczas season premiere i już tutaj pokazują tego możliwości. Nowe paczki wideo, grafiki gal wyglądają świetnie, dla przykładu ta grafika walki Drew i Krossa, gdzie to za Krossem nie ma kolorów. Mała rzecz, jednak cieszy i pokazuje, że pod względem wizualnym WWE również przekłada się naprawdę mocno. Plus i minus Maximum Male Models. Powiem szczerze, że cieszę się, że ta grupa się rozpada. To był nieudany projekt od samego początku i Triple H zdał sobie z tego sprawę. On chce odzyskać LA Knighta i wydaje mi się, że ten tydzień nam sugeruje wprost, że jego powrót jest na horyzoncie i to jest wielki plus. Jednak minusem jest to, ile razy pokazywali nam modelsów podczas tego SmackDown. Nie żeby zjedli oni pół godziny czy coś, nie, nie. Jednak jeśli jest grupa, która niestety nikogo za bardzo nie interesuje, to nie wracajmy do nich 47 razy w ciągu 2 godzin. Nam teraz pozostaje już tylko czekać na powrót LA Knighta. Minus Los Lotharios kontra Hit Row. Well, no tak, dostajemy ponownie squash ze strony drużyny, która powróciła dla samego powrotu i niestety trzeba podkreślić, że aż tak bardzo nikogo oni nie interesują. To przykre, ale niestety taka jest prawda. To mega dziwne, ponieważ Los Lotharios świetnie się pokazali jakiś czas temu w Fatal 4-Way Tag Team meczu na SmackDown, więc nie rozumiem potrzeby takiego zakopania ich tutaj. Mogliśmy dostać kilkuminutową walkę, aby odbudować i tych, i tych, skoro mamy takie pustki w dywizji drużynowej. Hit Row wygrywa, super, brawo, jednak Lotharios niestety dostają mocno przez tą porażkę i nie mogę zrozumieć, dlaczego to tak wyglądało. Neutral zapowiedź White Rabbit. No i czas powiedzieć sobie o kolejnych teaserach postaci White Rabbit, których co ciekawe na SmackDown było naprawdę kilka. Zacznę jednak tylko od tego, że najnowsze informacje sugerują, że ta postać zostanie nam ujawniona podczas Extreme Rules. Zacznijmy od QR kodu, który pokazał się w pierwszej połowie SmackDown. Przynosi on nas na stronę zatytułowaną 1911, czyli numery, które miał na swoim kapeluszu Bray podczas jednego z odcinków Firefly Fun House. W kodzie źródłowym strony możemy znaleźć słowa Drink More Ovaltine, czyli coś, co wspomniał w swoim promie Bray w 2015 roku, zaznaczając jakiś czas temu, że w tamtym promie była jakaś ukryta wiadomość. Jeśli odpowiednio powiększy się stronę, to mamy w rogu White Rabbit, a nazwa pliku to TSS10E6. Jest to odniesienie do Simpsonów odcinka 6-10 sezonu, gdzie pojawia się postać White Rabbit. Dodatkowo w nazwie pliku White Rabbit znajduje się numer telefonu, na który jak zadzwonisz, to otrzymasz wiadomość odtworzoną od tyłu. Cytuję: Bravo, Echo, Lima, Alfa, Indy, Romeo. Jestem drogą do miasta nieszczęścia, jestem drogą do wiecznego smutku. No i na koniec trzeba powiedzieć o plakacie, który pojawił się za komentatorami z napisem Revel in what you are. Jest to cytat, który Bray użył na Twitterze w 2019 roku, odpisując na fanart jednego z widzów. Muszę przyznać, że WWE wkłada gigantyczną ilość pracy w te zapowiedzi i to jest świetne. Problem jest jednak taki, że jest to zbyt mocne sugerowanie Braya Wyatta, więc jeśli to naprawdę nie on, to ludzie mogą się wkurzyć. Chociaż wydaje mi się, że no Come on, to chyba w 100% on, prawda? A wam podobają się te teasery, czy może jednak nie za bardzo? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Minus Ronda Rousey kontra Natalia. Niestety, ale program pomiędzy Liv a Rondą stoi w miejscu ze strony Rondy i dostaje ona Natalię po raz 472 w swojej karierze. Kompletnie bezbarwna Natalia, jadąca na tej samej postaci od ponad dekady, nie znaczy nic w dywizji, więc raczej nikt nie wierzył, że dostaniemy tutaj coś ciekawego. Panie przez 3 minuty wymieniały się dźwigniami i to wszystko. Niestety nic tutaj do oglądania tak naprawdę nie ma. Szybka wygrana na konto Rondy i idziemy dalej. Plus konfrontacja Rondy i Liv. Okej, przyznaję się do błędu sprzed tygodnia. W komentarzach spuściliście mi ostry łomot za moją wypowiedź na temat Liv i powiem szczerze, że macie rację. Podchodziłem do niej ze złej strony i patrząc z perspektywy, którą wy mi przedstawiliście, racja, ona udowadnia coś więcej. Moim problemem było to, że wymagałem od jej postaci chyba zbyt wielkiej zmiany i teraz dostosuję swoje oczekiwania. Tak więc dziękuję. Po wcześniej wspomnianej walce dochodzi do szarpaniny pomiędzy Liv a Rondą, gdzie ani Ronda, ani Liv nie wychodzą jakoś na wygranej pozycji, co jest dobre przed galą Premium Live Event. Liv wybrała Extreme Rules, aby móc kontrować Rondę z pomocą przedmiotów i to tutaj działa. Extreme Rules na papierze nie wieszczy nic dobrego Liv, jednak daje to jej szansę skontrować po prostu brutalność Rondy przedmiotami i tak też i będzie. Plus konfrontacja Sheamusa i Gunthera. Oj, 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 już za tydzień dostaniemy rewanż za Clash at the Castle, gdzie to ta dwójka pokazała coś po prostu pięknego. Tutaj jednak trzeba było pokazać, kto jest definitywnym heelem, a kto jest definitywnym face'em. Ten segment zrobił to idealnie, ponieważ Sheamus jest teraz babyface'em, który nie ucieka i który cały czas szuka walki. Dostał, oj, dostał łomot, ale to Sheamus i każdy go za to kocha. Imperium znowu zrobiło z jego klaty to, co typowa mama robi w niedzielę ze schabowym i nie da się po prostu tego nie kochać. Miejmy nadzieję, że za tydzień nie ograniczy ich tygodniówka, ponieważ nie ma co liczyć na powtórkę z gali Clash at the Castle, ale jeśli choć w połowie dostaniemy coś dobrego jak wtedy, to i tak powinniśmy być zadowoleni. Plus i minus Shotzi kontra Bayley. To jakoś ciężko ocenić, ponieważ była to typowa walka, która miała zapchać czas pretendentki przed galą Premium Live Event. Shotzi wraca ze swoim czołgiem, co było słychać, ludziom się naprawdę spodobało, i Triple H cofa wszystko, co zrobił z nią Vince. Co do samej walki, to jakoś nie wiem, ciężko jest mi to ocenić, ponieważ nie wiem, jak działa ta walka, jednak niestety nie wyglądało to wszystko jakoś tak fenomenalnie. Shotzi miało swoje momenty, co jest dobrym znakiem dla jej postaci, jednak walczyło z pretendentką, która będzie nawalać się w ladder meczu. Wiele reklam nie pomogło, a sama walka po prostu była, miała swoje momenty, jednak w większości jest po prostu do zapomnienia. Sytuacja po walce była ok, typowa podbudowa, jednak pytanie brzmi, co robi mistrzyni kobiet Raw na SmackDown. Mam nadzieję, że do końca roku dostaniemy draft, ponieważ porównując rostery SmackDown i Raw, to SmackDown jest naprawdę mocno w tyle i taka tygodniówka to pokazuje.
Plus main event. No i ponownie powiem to, co już mówiłem. Chwilę przed galą Premium Live Event ciężko o coś konkretnego i ten main event jest tego przykładem. Nie zabiera to jednak temu, że walka była po prostu fajna do oglądania. Dostaliśmy świetnych performerów, dostaliśmy kawał dobrej nawalanki, więc co tutaj więcej chcieć? Gable ponownie według mnie jest tutaj największą gwiazdką, która non-stop pokazuje swoje gigantyczne umiejętności ringowe. #AlphaAcademy for the win. Wynik ponownie niestety był do przewidzenia, patrząc na to, że Drew był w jednej z drużyn i ma poważną walkę na Extreme Rules. Dobry main event, fajny wrestling, więc zawsze to jakiś plus. Podsumowując, można śmiało powiedzieć, że to SmackDown nie było niczym wyjątkowym, jednak nie było niczym również złym. Dostaliśmy trochę wrestlingu, trochę dramaturgii i większość pomimo kompletnej już podbudowy Extreme Rules trzymała się kupy, a to jest najważniejsze. Po Extreme Rules i po Season Premiere Raw i SmackDown powinno być lepiej, więc przyszły tydzień pod tym względem zapowiada się naprawdę dobrze. Moja ocena tej tygodniówki to 7 na 10, nic szczególnego, jednak marnowaniem czasu również nie można tego uznać. A wy jak oceniacie ostatni odcinek SmackDown w skali od 1 do 10? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach, jestem naprawdę ciekaw waszej opinii. I jeśli wam się ten film spodobał, to serdecznie zapraszam do zostawiania łapki w górę, naprawdę motywuje mnie do pracy. Również serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym nasz kanał za dalszą pomoc w rozwijaniu tego projektu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.